Europa przed lustrem czasu. Przesłanie patronów kontynentu. Europo, córko wielu języków, matko tylu królestw. Zapomniałaś o ogniu, który cię zapalił. Teraz przyszłaś nad brzeg i patrzysz w lustro czasu. Widok niepokoi, bo widzisz tam pytanie: kim jesteś, jeśli nie wrócisz do światła? Głos świętej Brygidy. Nie jesteś zbudowana na murach i traktatach. Jesteś zbudowana na modlitwie i pieśni, która kiedyś wznosiła się z klasztorów, z serc ludzi prostych, z dzieci śmiejących się wśród zieleni. Ale pieśń została uciszona przez hałas zysku i przemocy. Głos Cyryla i Metodego. Pękają nici jedności. Wschód i zachód znowu się oddzielają, ale w duchu nie ma granic. Europa, pamiętaj, alfabet miłości to nie litery są święte, ale serca, które je wypowiadają. Głos świętej Katarzyny ze Sieny. Nie przetrwasz jako kraina komfortu, przetrwasz jako kraina sumienia, albo staniesz się nową ziemią pokoju, albo przejdziesz przez ból przebudzenia. Głos świętego Benedykta. Wracaj do ognisk, nie tych z kamienia, ale tych z modlitwy. Czas duchowego azylu nadchodzi. Ocaleni będą ci, którzy mają światło w oczach, nie na ekranach. Głos świętej Edyty Stein. Z popiołów bólu wyrasta mądrość. Europa będzie poproszona o świadectwo. Ci, którzy przeszli przez ciemność, z miłością poprowadzą, a ci, którzy uciekają przed własną duszą, zamilkną. Przesłanie końcowe, oddech przyszłości. Ale nie będzie to fala zniszczenia, lecz oczyszczenia. Europa stanie na kolanach, ale nie ze strachu, lecz w prośbie. Niech powróci pamięć światła. Z tej prośby narodzi się nowa ludzkość, a ci, którzy już teraz słyszą ten głos, niech niosą światło przed sobą, bo ciemność ustępuje tylko tym, którzy ją rozumieją i nie karmią.